Witam wszystkich cieplutko. Dzisiaj mamy poniedziałek, czwarty tydzień Adwentu, miłość, czyli 23 dzień Adwentu. Adwentu ze świętym Ojcem Pio. Posłuchajmy. Czyta Sylwia Niezapominajka. Myśl Ojca Pio. Rodzi się on z łona swej matki, jak promień słońca, który przenika przez kryształ, nie przyćmiewając go, a aniołowie są przy tym obecni, aby złożyć go w ramiona matki. O Maryjo, powiedz nam proszę, w jaki sposób otwarło się twoje serce? Któż potrafiłby przeniknąć do tego pieca ognistego? Ona tuli go do serca i adoruje swego Boga, swego Stwórcę, swoje wszystko. Miłość odnosi zwycięstwo nad respektem. Widzi go jako Boga, który z miłości przyoblekł się w ciało. Widzi go jako bezbronnego, którym musi się zaopiekować, i adoruje go jako wszechmocnego. Epistolario 4, strona 870. Bóg, kochani, który stał się człowiekiem, narodził się w złych warunkach, przy zwierzątkach. Narodził się Bóg jako mały chłopczyk, jako te dziecko, tak jak my się rodzimy, i żył przy nas. I różne miał trudy życia, jako i my mamy. Ale w jednym był inny niż my. Nie miał grzechu, a jego serce było pełne miłości. Miłości do każdego człowieka. Czy my to rozumiemy? Co to znaczy kochać naprawdę? Kochać mimo nienawiści wkoło, mimo zła, które niestety wciąż było i jest. On kochał. Syn Boży, Bóg. On kochał i kocha i zawsze będzie nas kochać.
Nie rańmy Go więcej, ale kochajmy i idźmy Jego drogą, słuchając Jego słów, prosząc, by w naszych sercach nie zabrakło dobra i miłości. Wszystkiego dobrego, kochani. Niech ten poniedziałek będzie radosnym i pełnym miłości poniedziałku. Z Panem Bogiem.